Renderforest dot com.
Cześć, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj sobie gramy na, na serwerze Jasiel C. Yy, tak. Yy, już się logujemy. Yy, tak, spotkamy się za chwileczkę. Już jestem. Zalogowałem się. Okej. Lecimy na co? Na, na Skywars. Tak wam pokażę, jak, jak to ten. Jak ja to zawsze widzę, jak, jak, jak sobie gram na Jasiu. Jak ja to zawsze widzę, czyli a tak chodzę, tak sobie myślę, jaki tryb pograć, a w ten sobie pogram. No. Ciążę tę mapkę. Okej. Matko, ile osób. O nie, to jest ta mapa, to jest słaba mapa. Czekajcie, przyciszę trochę. Hmm. Troszkę przyciszę tę muzykę. Okej, jednak w Minecrafcie jest głos, myślałem, że nie ma. Nie wiem, gdzieś tak. Hmm, trochę za głośno. Sobie tutaj mam telefon obok siebie i coś tak tam patrzę sobie. Więc tak <laughs> takie przerwy krótkie będą. To nie to jakieś tam długie. Okej, fajne nawet rzeczy mamy. Idź pan, sojusz, sojusz? Sojusz? Co? No i cheater, no. Tepnął się. Jak się tepnął, no. To było złe. Już chciałem go, on się tepnął. Mm, Jezu. Cheatery. Cheatery złe. A i możecie pisać w komentarzach, mam dwa tysiące monet, na co tutaj wydać sobie. Pokażę wam, na dole macie koszt ulepszenia. To tego to nie mogę. Toporek tam nie chcę, mieczyk, butelki enchantu, śnieżki to nie. Yy, dopiero mam. Ja tak myślałam, żeby zbier- pozbierać sobie na enchant. Tak myślałam, żeby sobie na enchant pozbierać.
Tak, enchant wydaje mi się, że jest fajną rzeczą. To mógłbym mieć. Fajnie było mieć. Dobra. Tutaj szybko. Okej. Jakby co, to sobie tak jeszcze wam tak powiem przy okazji, że kupiłem sobie nową, mam nową podkładkę pod komputer. Ym, no. To tak. Tak przy okazji. No i jakieś średniawe te rzeczy mamy. Secik jakiś tam jest. No ale nie za dobry. Mm, to tu. To tu. No ale to teraz sobie, nie wiem czy pójść na środek, ale najpierw sobie zrobię. Co się z muzyką stało? Aha. Okej. Okay. Tutaj zrobię kamienny mieczyk, zanim pójdziemy na środek. No naprawdę. Ech. Ale słabo nam idzie. Mi, na, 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 na słabo mi idzie. Kurczę. Ja tak się nie mam w tym tygodniu. W tym tygodniu nie. Ogólnie do końca ten, do końca yy, mar-, znaczy do końca lutego będę miał dość mało czasu. Yy, ja nie będą często odcinki, ale no, no bo ten, no bo, yy, no bo, no bo, no bo mam konkursy, no i muszę się dość dużo na nie, na nie uczyć, więc, więc tak będzie mało ogólnie odcinków. Nie wiem, kiedy to wstawiam, to od razu to mówię, że nie wiem, nie wiem kiedy to wstawiam. Być może, że będzie nawet tak, że wstawię to dwa tygodnie ten. Dwa tygodnie wcześniej to wstawię. Znaczy później. Telefon mi się zaciął. Nie telefon, tylko gierka. Gierka mi się zacięła, ale tam już nieważne. No tak. To jeszcze do wody wejdę. No. Naprawdę, myślałem. No halo, aha. Naprawdę. Ale tak też można. Tak też można <laughs> obierać te rzeczy. Okej, no średni set. Taki dość.
Nie, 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 nie. O, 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 o. Tego się nas buduje. Ja go tutaj widzę. Kurczę. Oż ty. Nie, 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 nie. No to była woda w ogóle, dlaczego ja do niej nie poleciałem? Zebrałem... O matko. Zebrałem, dałem sobie ręce na głowę. A wiecie co, niezbyt mi, niezbyt mi idzie, to chodźmy może na Lucky Bloki. Może pójdziemy sobie na Lucky Bloki, to będzie taki luźniejszy odcinek, nie taki, że cześć, witam was w Skywars, na Skywarsach i gramy sobie w Skywars jeden. A tak sobie pogramy na różnych trybach. Na Jasiu. Zobacz, okej. Może podgłoszę trochę tę muzykę. Już, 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 już jestem. O matko. Okej, blok złota. Nic. Matko. O nie. Dlaczego ja mam Quake Pro po pierwsze? Po drugie... No pomóż mi. No pomóż mi. No gościu. Nie rzucaj mi jedzenia, tylko mi pomóż. Idź pan. A idź pan z taką robotą. Jak sobie miecz w ogóle ma. No nie, jakiś itemek, secik. Okej, o dziękuję, dziękuję. Ale samym setem nic nie zrobię. Potrzebny też jakiś mieczyk. Mieczyk, nie wiem, cokolwiek, jakieś narzędzie. Proszę. No idź pan z siodłami. No dobra, o tak. To się przyda. <gasps> Jest. Dziękuję, dostałem akurat te perły. Okej, okej, mamy, mamy siekierę. Mamy siekierę. O nie, to jest gość. No nie, sojusz! Nie, nie, chciałem się tepnąć! Chciałem się tepnąć, ale mam za mało H P. No nie!
Kurczę no, miałem dwa serduszka, a te panie się zabiera półtora chyba. Te panie się zabiera chyba... Czy dwa i pół chyba zabiera serduszka, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że te panie dwa i pół serduszka zabiera. Nie, no chyba tak, chyba tak. Chyba tak jest. Okej, teraz może Master Builders w takim razie. No to będzie, to spotkamy się. Już jestem. Gramy już sobie tutaj i co będzie? Niedźwiedź, o matko. O matko. Niedźwiedź. To będzie, to nie będzie łatwo. Na pewno to się ani podłogi nie da zmienić nic. Nic nie za szerokiej. Powagi to będzie zgodne z motywem. Zwolennik oszukania będzie karany na tym trybie. No okej. Okej, ja nie będę oszukiwał tutaj. Będę oceniał tak jak naprawdę myślę. I tak, nie pi-, tak, e, proszę was, nie piszcie mi w komentarzach na przykład, że a, to było fajne, a ty dałeś tutaj, yy, z, yy, ten, ty tutaj dałeś na przykład słabe, czy coś takiego. Bo wiecie, każdy ma swój gust i, każdy, i jednemu będzie się to podobało na przykład, a jednemu nie. No więc tak tylko mówię, tak, no, tak tylko mówię. Tak jakby co? Tak, że mi się to na przykład może podobać, a, a wy, a wy pomyśl-, sorry. O kurczę, no. A wy, a wy, a wy będziecie mówić, że to było tak brzydkie strasznie. Jakim cudem ja to mogłem dać świetne na przykład. No takie tylko przykłady mówię. Takie przykłady daję. Eee, dobra, coś takiego powiedzmy. Hmm. No uznajmy, że coś takiego. Dzisiaj sam sobie nagrywam, a akurat nikogo, nikt nie może dzisiaj. To se sam. A ja mam akurat czas trochę wolnego z tych konkursów. To mogę akurat dzisiaj nagrać, nie będę niestety czekał na nich. Bo ja, bo ja, znaczy tak, nie mam dzisiaj ogólnie wolnego, bo mam, też mam dzisiaj dużo roboty, ale tak, no, tak chwilkę, z godzinkę mogę poświęcić na to. I tak, coś, co, czego nigdy nie umiem dobrze zbudować. Głowa. Ma taką dużą szyję niedźwiedź chyba. Znaczy nie długą, <laughs> zresztą jak jakaś żyrafa, ale chyba coś takiego.
Okej, no mniej więcej mam pomysł. Widzicie, jak muszę zrobić twarz. No, laczek. Nie można tak leżeć. O nie, czekajcie, przepra- przepraszam, ale nie. Muszę trochę przewinąć, bo tej piosenki niezbyt lubię. Ten, taki ten i tak dalej. Niezbyt lubię tej piosenki, tej piosenki, znaczy piosenki. Muzyki, to tak. No dlaczego mam takie ściny? Halo. No ja wiem, jak to wygląda. E, no proszę mi tak nie ścinać, to jest dziwne. No o, o co chodzi? No jest normalnie pięćdziesiąt pięć F P S-ów i za chwilę taki spadek do dwudziestu, no. Nie wiem, co ja w ogóle robię? No kurczę, no nie ścinać mi. Ja nie mogę. Przydałyby się płytki. Znaczy te schodki na przykład wełniane. No, no przez te lagi to ja tego nie zbuduję. I, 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 i może coś takiego? Tak bardziej ją zaokrąglić? W sumie jak kot trochę wygląda. Nie no, te lagi to mnie wykończą. <laughs> To nie wygląda jak niedźwiedź. Wiecie co, zapomniałem, że jeszcze tutaj miałem go pogrubić trochę, znaczy powiększyć mu ten brzuch. A o tym zapomniałem, już budowałem głowę. Ja to mądry jestem. Co też niestety, no kurczę. Chciałem jeszcze tak, no kurczę, no. Chciałem jeszcze tak ze dwa piętra dobudować, ale dobra, już dobudujemy jedno, jedno, bo to będzie brzydko wyglądało z głową. No dobra, no, no, nie, no ujdzie, no, no ujdzie. Wygrać to raczej nie wygram, ale ujdzie. Kurczę, jak niedźwiedź ma ogon. Czekajcie, szybko Google obrazy. Niedźwiedź. Grafika. No, jak, jaki on ma kurczę ogon? O nie, piętnaście sekund. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Nie, nie zdążę.
Nie! Nie! Nie, to miał być o... <laughs> Jeszcze zniszczyłem ten blok. Czy to jednak aż taki... Nie, przepraszam, ale głowa... Głowa nie jest zła, ale... Ale miał być niedźwiedź, a nie jego ucięta głowa. Temat dobry. To już będzie hech, to. No i nie zdążyłem zagłosować. No ale tak to średnio trochę wygląda, okej. I ten zagłos... No dobra, no, no nie, to jest nieskończone, to jest nieskończone. I w sumie temat, temat też nie, bo gdzie są, no, gdzie są, gdzie są niby nogi. Jak na razie, tak jak ten, to moje wcale nie jest jakieś złe. No to nie jest, nie, to nie jest nie. Chodzący niedźwiedź. Pomysł dobry, to jest sam pomysł i wykonanie. Dlaczego to jest tak mało czasu na głosowanie? Ale przecież tam to wygra. No nie, dlaczego to zagłosowałem na dobre? No to jest zabawkowe, chociaż w sumie tak słabe, bo no, wykonanie nie jest zbyt... O nie, tam jest, tam jest, o to, to nie, to, to, to nie, moje oczy krwawią. To nie jest, to nie jest, o to, to nie jest ten temat. Dlatego daję oczy, moje oczy krwawią. To... Pomysł dobry. Wygląda jak pies, ale okej, pomysł dobry. Tego daję jest okej, tylko jest niedokończony, ale podoba mi się ten biały kolor. Podoba mi się ten biały kolor. To jest dla mnie ładne. To jest dla mnie ładne. Wow, piękne! Piękne, dlaczego nie mogę głosować? Ty, to jest piękne! Piękne! To jest piękne, to powinno wygrać! To powinno wygrać! <laughs> No to najlepsze, co widziałem. Nie. To to było najlepsze, co widziałem. Przed chwilą to, co było, to było najlepsze, co widziałem. Naprawdę. To, to wygląda jakiś, nie wiem, jakiś ten, no, to się nazywa. Ten nad morzem. Drugie miejsce! Jest! trzydzieści punktów. No, gdybym skończył... Kurczę, to powinno być tak, że pokazuję pracę wygranego, no. Ale gdybym, kurczę, ten, gdybym to skończył, do, do, zrobił te, te, te oczy jeszcze, to bym, no miałbym szanse większe na wygraną nawet, ale... No dobra, nie udało się, no ale okej. Ogólnie to się stało się. Nie wiem. Okay, ogólnie odcinek, no taki niezbyt udany, chociaż to drugie miejsce na szczęście naprawiło. Okej, to jest parkier. No dobra. No to, no to, to by było na tyle. Zakończymy odcinek sobie tutaj parkierem. Też to policzymy w sumie jako tryb gry.
Da się tu jakoś skoczyć? Nie, tutaj nie wskoczę. Mm. Ech. No dobra. No to w takim razie kończymy ten odcinek. Yy, jeśli obejrzeliście, jeśli obejrzycie go do, jeśli obejrzeliście go do końca, zostawcie, znaczy napiszcie w komentarzach, nie wiem, napiszcie w komentarzach, nie wiem, że dotrwałem do końca. Bo to było ogólnie dość... O matko, to się stało moim parkurem. To, ogólnie to jest to jeden z, jeden z dłuższych odcinków. No, no wyjdzie coś koło dziewiętnastu, no około dwudziestu minut wyjdzie, niecałe dwadzieścia minut wyjdzie. No więc polecam wam ogólnie wbić też na Jasia. Żadnej reklamy tutaj nie ma, po prostu fajny, no fajny serwer. No naprawdę. No, fajny serwer. Ogólnie ten serwer, pamiętacie co reklamowałem? No to on teraz, nie wiem ogólnie co się z nim stało, ale... Znaczy nie wchodziłem ostatnio, ale jak tak wszedłem z tydzień temu chyba, to w ogóle nie wiem, spawna nie było, nie wiem, nie wiem co się z nim dzieje, z tym serwerem. W ogóle nie, mia nie miałem swojej rangi, no nie wiem co się dzieje, ale no nie wiem, no musiałbym zobaczyć też teraz. Yy, no bo ten, już w sumie wejdziemy. Tak na szybko, bo już muszę kończyć odcinek. Okej, już jest znowu nawet nieźle, nie wiem, powiedzmy test, test, powiedzmy. Okej, już nawet jest dobrze. No dobra, no to cześć.